Dziś znowu mem. Ostatnimi czasy nawet osoby niezaznajomione z tematem eksploracji kosmosu mogą dostrzec ożywienie w tej dziedzinie. Podobnie jak za czasów zimnej wojny, jednym z powodów takiego stanu rzeczy jest rywalizacja największych mocarstw ekonomicznych i militarnych. Chiny, które w przeciągu zaledwie kilkudziesięciu lat dogoniły największych graczy na świecie, przystąpiły do długofalowego planu ponownego wysłania misji załogowej na Księżyc. Nim jednak to nastąpi, Państwo Środka wysyła w przestrzeń kosmiczną kolejne sondy oraz łaziki w celu przeprowadzenia badań, które poszerzą naszą wiedzę na temat najbliższego nam ciała niebieskiego. Płaskoziemcy nie byliby sobą, gdyby tej okazji nie wykorzystali ku temu, by znów pokazać całemu światu, że nie mają absolutnie żadnego pojęcia o absolutnie niczym. Bo jak mam sobie inaczej wyjaśnić to? Wiem, wiem, wygląda to jak mem, a tego nie powinno się przyjmować na poważnie. Jednak u płaskoziemców coś takiego uchodzi za jak najpoważniejszy argument, czego przykładem są liczne materiały z żółtymi napisami. Ten akurat wyborny argument miałem nieprzyjemność zobaczyć na kanale pewnego płaskoziemcy, który wręcz zataczał się ze śmiechu, kiedy Chińczycy wysłali swój łazik na ciemną stronę Księżyca. Bo przecież jak wykształcony człowiek może brać na poważnie te wszystkie zdjęcia z kosmosu, gdy od razu widać, że nie powinno to tak wyglądać. Rozsądek tak przecież mówi, na chłopski rozum, to przecież niemożliwe. Ale czy na pewno? No dobrze, skoro już się tu zebraliśmy, to wyjaśnijmy sobie podstawowe fakty i przekonajmy się, czy istotnie można tu dostrzec delikatny problem. Zacznijmy od zdjęcia po lewej. Powstała ona za sprawą amerykańskiej sondy Deep Space Climate Observatory, która została wystrzelona w lutym 2015 roku. Dzięki niej możemy nie tylko mieć widok na całą Ziemię, ale też dostarcza ona szeregu badań stanu ziemskiej atmosfery oraz górnych warstw Słońca. Deep Space Climate Observatory umieszczona jest na orbicie pomiędzy Ziemią a Słońcem, będąc w odległości od nas o około 1,5 miliona kilometrów. Mając te dane, dodajmy kolejne parametry, które pomogą nam zweryfikować podejrzenia płaskoziemców. Księżyc, nasz naturalny satelita, ma średnicę około 3471 km, a jego przeciętna odległość od Ziemi wynosi 384 400 km.
Ziemia, nasza rodzima planeta, ma z kolei średnicę 12 742 km. Mając to wszystko, możemy odtworzyć model, który sprawdzi, czy to, co widzimy tutaj, zgadza się z tym, co przedstawiono tutaj. Użyję do tego program Blender. Jest to darmowe narzędzie służące do symulacji i wizualizacji w 3D. Link do pobrania w opisie. Mógłbym się ograniczyć jedynie do dodania kul odpowiednich wymiarów oraz odpowiedniej odległości, ale stwierdziłem, że warto dodać tutaj kilka wodotrysków, bo czemu by nie? Zrenderujmy obraz. Oj, coś słabo widać. To przez to, że nie zmieniłem w ustawieniach kamery kąt widzenia. Zmniejszając ten kąt, robię to samo, co zachodzi przy zoomowaniu aparatu. Zrenderujmy ponownie. Teraz przejdźmy do drugiego zdjęcia. Zdjęcie to wykonano z sondy Chang'e 5T1 w 2014 roku. Sonda ta położona była około 13 000 km od powierzchni Księżyca. No i co nam wyjdzie? No niewiarygodne, zgadza się. Ale jak to jest możliwe? Odpowiedź jest prosta. W tym ujęciu mamy inny kąt widzenia niż w przypadku tego zdjęcia. Właściwość ta jest wykorzystywana powszechnie zarówno przez fotografów, jak i filmowców. Polecam szczególnie obejrzeć filmy z kanału Na Gałęzi, gdzie prowadzący Marcin Łukański przedstawia przykłady z zastosowań różnych obiektywów w znanych filmach. Link podam w opisie.
Jak zatem widzimy, wyjaśnienie jest bajecznie proste. Wystarczyło trochę poczytać i samemu poeksperymentować. A jeżeli się komuś nie podoba, że użyty jest tutaj program graficzny, to można wziąć dwie piłki o różnych wymiarach jako elementy modelu i tak samo się przekonać, że wszystko się zgadza. Tak szczerze, to już pewien osobnik zrobił coś takiego, ale jakoś nie dotarło to do zainteresowanych, skoro nadal zastanawiają się, jak mogą się zgadzać z sobą te dwa zdjęcia.
I to może najbardziej zastanawiać, ponieważ jak udało nam się przekonać, w zasadzie każdy jest w stanie przygotować model, na podstawie którego da się wyjaśnić to, jak i wiele innych pytań. Wszystko wynika z obserwacji, których działanie da się przedstawić w modelu. Można to przetestować i zademonstrować, tak jak chociażby ja. Jeżeli jesteś zainteresowany, jak można zrobić te i o wiele lepsze animacje niż tu, to podam link w opisie do kanałów, gdzie m.in. znajdziecie poradnik, jak zrobić wizualizację Ziemi. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.